Psst.
Mama! Mama! Mama, koniec spania!
Kto to krzyczy? Kto to krzyczy?
Wstawaj!
Już wstaję, no już wstaję, ale co wy się tak szybko obudziłyście?
Mamo! Mamo, obudź się! Mama, nie! Posłuchaj, to jest bardzo ważne.
Wow!
Kogo wolisz? VIP czy premium? VIP czy premium? Oczywiście, że VIP, bo VIP są najlepsze i masz dołączyć do naszej drużyny.
Ej, ale czekajcie, czekaj. Czekajcie, czy mi się to śni? Co się stało? Dlaczego wy jesteście dzisiaj tak ładnie ubrane na niebiesko i złoto?
Bo my uważamy, że VIPy są najlepsze, a one mówią, że premium jest najlepsze.
Czekajcie, czekajcie, czy wy się dzisiaj podzieliłyście na VIPy i premium? Zuzia, Nikola, Oliwka kontra Nela, Krysia i Amelka?
Tak. Tak, my jesteśmy w przeciwnych drużynach i będziemy ze sobą rywalizować.
Ale dlaczego wy chcecie rywalizować? Ja na przykład nie jestem ani VIP-em, ani premium. Jestem normalna, realistyczna.
Bo jeszcze nie jesteś, ale będziesz VIP-em i dołączysz do naszej drużyny, bo jesteśmy lepsze.
Nie, ja nie będę nikogo wybierać. Kocham was porówno.
To co, będziesz u premium?
Ale nie, ja nie będę na was patrzeć w kategorii, że wy jesteście VIP-y to lepsze, a wy premium to słabsze. Nie, wy jesteście moimi córkami.
Dobra, mama, my ci udowodnimy, że jesteśmy lepsze i ja nie będę z nimi mieszkać w jednym domu.
<gasps> Ale dlaczego?
Nie ma szans.
Przecież my zawsze razem mieszkamy. O co wam chodzi?
Nie, nie będę mieszkać z jakimiś plemią w jednym domu.
Ale Amelko, gdzie ty idziesz? Co się tutaj w ogóle dzieje? Ja sobie słodko spałam, wszystko było wczoraj normalnie.
Wyprowadzamy się!
Co wy robicie?
Wyprowadzamy się!
Wyprowadzacie się, ale dokąd? Przecież tu jest wasz dom i nie ma tutaj żadnych podziałów na VIP i premium. Zobaczcie, w tym domu może mieszkać każdy, to jesteśmy normalne.
Nie, ja chcę mieć VIP-owski dom i nie będę tam mieszkała z żadnymi premium.
Naprawdę rozdzielacie się na dwa domy? Dlaczego?
Rozdzielamy się.
Ale ja chcę, żeby było po staremu, żebyście były w realistycznych skinach, bo kto nie widział, to oczywiście ostatnio pojawiły się na Brookhaven tajemnicze drzwi i jeśli się przez nie przejdzie, to można się zmienić w realistycznego skina. Ale dziewczynki dzisiaj chyba trochę przesadziły, bo podzieliły się na VIPy i premium, ale jak to? Przecież wy jesteście siostrami, dlaczego wy się rozdzielacie? Ja się na to nie zgadzam.
O, mamy piękny, żółty dom i teraz wyciągam propsy i ja tu napiszę wielki, wielki znak.
Ale dlaczego?
Uwaga!
Nie róbcie tak.
Zakaz premium!
Nie, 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 ja na pewno nie będę między wami wybierać.
Proszę.
To jest wykluczone, nie będę wybierać. Ja kocham Nelę, Zuzię, Oliwkę, Nikolcie, Amelkę, wszystkich tak samo.
I pięknie udekorujemy.
Nie ma, nie.
Wszystko na złoto będzie pięknie.
Nie, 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 nie. To w takim razie, jeśli wy chcecie się między sobą dzielić, to mi się to nie podoba i ja wtedy będę sobie sama mieszkać. O, sama sobie będę mieszkać.
Na pewno. Zaraz przyjdzie, ty będziesz też chciała być VIPką, bo ja ci udowodnię, że będziemy miały super chatę.
Krysia, czy ty naprawdę też chcesz się tak rozdzielić? A co z waszymi siostrami? Chcecie się podzielić?
Nie obchodzą one nas. One są premium.
Czyli są słabsze?
Tak.
Czyli to jest rywalizacja między siostrami? Przecież tak nie można.
Tak!
Siostry się trzymają razem przecież.
Rywalizacja? Nie, mama.
Ale ja napisałam nawet taką piosenkę.
Oprócz być realistyczne, to w realistycznym
Nie, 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 nie.
Nie.
Będziemy inaczej.
Nie, nie zgadzam się, nie zgadzam się. Ja nawet stworzyłam piosenkę o tym, że pięcioraczki są razem i kiedy jest dobrze i kiedy źle, my trzymamy się razem.
Koniec, to już nie jest prawda.
To nie jest prawda? Ale dlaczego?
Nie.
No posłuchajcie widzowie tej piosenki, jest już na moim kanale, PatiX Pięcioraczki, cała piosenka się pojawiła. Przesłuchajcie ją i napiszcie w komentarzu, że przecież trzymamy się razem, czy jest dobrze i czy źle. Nie będzie żadnych podziałów. Nie, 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 nie.
Ja nie trzymam się z żadnymi premium, ja się trzymam, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle, VIPy trzymają się razem.
Co? Amelko, ja tak nie śpiewam, ja śpiewam inaczej.
Tak. Śpiewasz tak, VIPy trzymają się razem. Wsparcie i szczęście dla VIPów ważne, VIPy trzymają się razem.
Ja nie wybieram nikogo! Nikogo nie wybieram!
To są VIPy z brookhaven, a ja z nimi tam jestem. Tak, widzisz? Masz piosenkę o VIPach.
Amelka, nie, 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 to jest brzydki remix, mi się on nie podoba. A wy też się ogarnijcie premium. Nie ma żadnych podziałów, macie być normalne, żadne premium, żadne VIP. Nie, nie, nie ma tutaj żadnych podziałów, nie zgadzam się na to, rozumiecie? Brzydki jest ten dom i brzydki jest ten dom. Jak wy chcecie się kłócić, to ja wracam do domu.
Mama, nie płacz, tylko chodź do nas, my mamy dużo kasy.
Nie, nie będę do nikogo szła, do żadnego domu. Nie wybieram ani tego domu, ani tego.
Przestań.
Brzydko tu jest.
Potem nas odwiedzisz i powiesz, że tu jest super u VIP-ów.
Nie, bo ja was zmieniłam w realistyczne skiny, a wy się teraz kłócicie. Zamiast być normalne, realistyczne i się cieszyć z tego, to wiecie co? Sobie zostańcie same. Same sobie tam bądźcie.
Dobra, mama, wiesz, gdzie nas szukać, my tu będziemy mieszkać w naszym VIP-owskim domu.
Ja wracam sama do domu. No dlaczego? No co się wydarzyło, no? Czy one naprawdę muszą aż tak między sobą rywalizować? To są siostry, to jest rodzeństwo, no. I co, jestem sama w tym domu? Przecież one zawsze mają tutaj pokój. Patrzcie, tutaj ma Krysia oraz Amelka, tam pięcioraczki. <gasps> Zabrały wszystkie swoje rzeczy. One nie żartowały, że one chcą się rozdzielić. A czekajcie, pięcioraczki, zobaczmy. Też tutaj nic nie ma, wszystko zabrały i będą chciały zamieszkać osobno. Nie mogę na to pozwolić. Nie ma czegoś takiego, że VIP jest lepszy albo premium. Przecież każdy Game Pass jest super. Ale my jesteśmy teraz realistyczne. Tworzymy realistyczną rodzinkę w Brookhaven. Powinniśmy trzymać się razem i przeżywać ten czas razem, bo nie wiadomo, ile to potrwa. A co jeśli te drzwi niedługo znikną i znowu będziemy normalnymi skinami? No nie. Chciałam dzisiaj pojechać na jakąś wycieczkę, żeby sprawdzić, co jeszcze fajnego można robić w takim realistycznym skinie, a one się jakoś dzielą. No mi się to totalnie nie podoba, no. Patrzcie, jak to wygląda. Co one tam... Jakieś limuzyny? Ej, czekajcie, muszę wyciągnąć lornetkę, żeby zobaczyć to z bliska. A wy, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry. Napiszcie w komentarzu, co jest lepsze, VIP czy premium, czy w ogóle nic nie wybieracie, bo ja osobiście nie wybieram nic i nie będę między nimi tutaj dyskutować i wybierać, co jest lepsze. Nie ma takiej opcji. Ja wybieram normalność. Żadnej kłótni, żadnej rywalizacji. Ale jak one chcą rywalizować, no to co ja mam poradzić? Jest przecież 6 na 1. Pięcioraczki i Amelka to jest szóstka, a ja jestem jedna sama. Patrzcie, jak oni już tam sobie zrobili. Niebieski domek, cały premium. VIP, wstęp wzbroniony, premium najlepsze. Jakie limuzyny!
Co jest w środku? Zobaczcie, diamenty, pieniądze. Ej, skąd one to wszystko mają? Skąd one zebrały tyle pojazdów, tyle pieniędzy, tyle skarbów? No, wiecie co, ostatnio stworzyliśmy co prawda rodzinkę bogatą VIP i naprawdę mogłyśmy sobie pozwolić na wiele, ale to było tylko tak na chwilę. Ja nie chcę żadnych podziałów. Mamy wszyscy trzymać się razem, bo tak jest w mojej piosence. Kiedy jest dobrze i kiedy źle, my trzymamy się razem. Idę najpierw do premium zobaczyć. Dziewczyny! Dziewczyny, nie podoba mi się to. Wszystko stąd zabierzcie. Zabierzcie to, ja to wszystko poniszczę. Ja się nie zgadzam. Ja się nie zgadzam na to. Koniec, kropka. Patrzcie, <laughs> pierwszy raz używam realistycznego skina, żeby użyć tu siekierki. Patrzcie. <laughs> Jak to wygląda, jak ja to nawalam. Nie, ja wszystko niszczę. Nic tu nie będzie. Zabierać te choinki, zabierać te choinki. Niczego, wszystko zniszczę. Te balony zaraz przekuję. Nie ma żadnych podziałów. Możemy tak ładnie wszystko sobie udekorować, ale w domu. Nie, dziewczyny. Zdjęcia tylko dla premium? Ale dlaczego wy się tak kłócicie, no? Co jest fajnego w premium w ogóle? A co jest fajnego w VIP-ie? Nie wiem. Ja nie widzę tej różnicy. Dla mnie osoba to jest osoba i koniec. A ty co tutaj robisz jeszcze? Dekorujecie więcej pieniądze? Jak tu wygląda? Dziewczyny! Jesteście tu? Halo? Dziewczyny, proszę was! Chodźcie! Chodźcie do mnie! Nie rywalizujcie między sobą, ile to jest prezentów! O, ej, skąd one to wszystko zebrały? Skąd one miały kasę na to wszystko? Na takie balony, na takie dekoracje niebieskie? To jest grane! Co ty tutaj dekorujesz? Proszę cię, Oliwko! Oliwko, ty jesteś taka mądra, masz taką dużą głowę, dużo w niej pomieścisz wiedzy. Przecież wiesz, że tak nie można się kłócić. Proszę cię, Oliwko, no. Zrób coś, no pogadaj ze swoimi siostrami z twojego teamu, czyli z teamu premium. No weźcie się pogódźcie, no. Proszę. Premium najlepsze? To jest twoja cała odpowiedź? Myślałam, że jesteś trochę mądrzejsza. Nie, no nie wierzę w to. Dobra, idę zobaczyć do VIP-ów, może ich przekonam, wiecie. Nie wiem, jak ja już mam mówić do nich. Oni mnie w ogóle nie słuchają. Dziewczyny! Dziewczyny, Amelko! Krysia!
Mama! Mama, w końcu poszłaś po rozum do głowy!
Krysia, co ty tutaj stawiasz? Nie, ja chcę zobaczyć, jak wy tutaj macie.
Zapraszam tutaj do VIP-ów, proszę bardzo.
<gasps> Skąd wy macie tyle złota i pieniędzy, ja się pytam.
Mama, jesteśmy bogate i dla ciebie też możemy dać złoto.
Ale skąd wy macie tyle pieniędzy, Amelko?
O, już nie pytaj się, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle, VIPy trzymają się razem.
Nie, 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 tak nie brzmi moja piosenka. Nie brzmi ta piosenka tak.
Brzmi.
Nie, nie.
Mama, no zobacz, jak mamy fajną chatę.
<gasps> Skąd wy macie tyle tego wszystkiego? Wy naprawdę już oszalałyście od tych realistycznych skinów, wam odbiło. Ja chyba chcę wrócić już do normalnych skinów.
Będziesz z nami VIP-ką. Bądź z nami VIP-ką.
Nie będę z wami VIP-em. Nie, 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 nie będę wybierać między moimi córkami. Moje córki kocham tak samo, rozumiesz to tak samo, ale najbardziej wolę, jak się wszyscy zgadzacie.
Ale VIPy są lepsze, ja mam więcej kasy.
No i co, myślisz, że masz złotą kurtkę, to jesteś lepsza, Amelko?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
I że masz okularki złote i masz ikonkę nad sobą VIP, to to jest lepiej?
Tak. Tak.
Serio?
No?
I że pieniądze są fajne i złoto i bogactwo?
Ja kocham być bogata, kocham być VIP-ą, prawda,
A nie są cenne inne wartości bardziej, na przykład przyjaźń, rodzeństwo, miłość?
Najważniejsza, a wiesz, co jest najlepsze, co mamy w domu?
Co mamy w domu? Co wy macie?
Kibel!
Złoty kibel gdzie?
Na górze tu!
Co? Jak to macie złoty kibel? Co?
Złoty kibel, bogactwo.
Złoty kibel VIP-owski?
Aha.
Nie, dobra, to jest dla mnie przesada. Myślałam, że wychowałam was trochę lepiej.
Weź trochę kasy i nie smuć się, proszę.
Nie, ja.
A jechałaś kiedyś taką złotą limuzyną? Mogę cię zabrać na przejażdżkę.
Nie, nie chcę jechać na żadną przejażdżkę. Co wy robicie, no?
Chodź, pojedziesz.
Nie chcę z wami jechać, wiecie co?
No dawaj, pojedziesz ze mną na przejażdżkę.
Jestem wami zawiedziona! Jestem zawiedziona, jak wy się zachowujecie.
Mama, przestań i nie podchodź tam do tych głupich premium, ja nie chcę ich widzieć.
Nie wiem, co mam zrobić. Moje córki się po prostu pokłóciły. Zrobiły sobie wielki podział. Co mam teraz zrobić? Tu jest premium, a tu VIP. Co jest lepsze? No nic nie jest lepsze. Wszystkich kocham tak samo.
VIPy najlepsze, VIPy najlepsze, VIPy najlepsze, tylko VIPy.
Nie, wszystkich kocham tak samo.
Mama, dołącz do nas, bądź VIPem!
Nie, nie będę VIP-em, nie będę VIP-em.
Mama, wracaj, chodź!
Nie, nie. Aaaa! Oła! Oła, moja noga! Oła, moja noga!
Chodź, zabiorę cię do VIP-u!
Amelko! Nie, nie, nie chcę do domu! Ała! Ała, do domu mnie zawieź!
To wezmę cię do szpitala może, co?
Nie, nie, do domu, ja chcę do domu! Przewróciłam się! Do domu zawieź mnie! Ała!
Na pewno nie chcę do szpitala?
Ała, ała, Amelko, boli mnie noga, coś mi się stało.
Dobra, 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 ale jak się przewróciłaś? Ojej, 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 ostrożnie.
No tak potknęłam się. O, boli mnie noga.
Dobra, dobra, dobra.
Zawieź mnie do łóżka.
Do łóżka cię wezmę, proszę.
No, mam prośbę, bo ja nie będę mogła za bardzo teraz chodzić.
Dobrze, to dla ciebie, na zdrowie.
Możesz zadzwonić po siostry?
Zadzwonić po nie?
No bo Amelko, jest bardzo źle.
Dobra.
Ja chyba umieram. Chcę się pożegnać ze wszystkimi.
Mama się źle czuje! Szybko, róbcie te tyłki! Raz, dwa! Do domu!
Ja się źle czuję, chyba...
Poczekaj, biegnę po nie!
O, ja się źle czuję, Amelko. O, Amelka po nich pobiegła. Dobra, widzowie, wymyśliłam to w ostatnim momencie. Udaję, że się przewróciłam, specjalnie się potknęłam, a teraz udaję, że umieram, żeby ich wszystkich tutaj przywołać i wtedy powiem im, że to był prank i mają się pogodzić. I koniec, kropka. Ale dobrze to wymyśliłam, co? To jest jakiś sposób. No niestety, muszę udawać chorobę, ale no, nie widzę innego rozwiązania, trudno. Czekamy teraz na nie i będziemy dalej rozpaczać, że jak ja się źle czuję, że ja umieram. A Amelka oczywiście uwierzyła. Tak, Amelka wszystko łyknęła.
Ona myśli, że od przewrócenia ja zaraz będę umierać. <laughs> Amelka to jest po prostu genialna. Więc teraz poczekam, aż przyjdą i będę dalej udawać.
Tutaj leży mama, tutaj leży mama! Szybko, tutaj leży mama!
O, jak ja się źle czuję.
Siostry przyszły! Wszyscy są już! Mamo!
O, jak dobrze, że jesteście moje córeczki wszystkie.
Mamusiu?
O, jak ja się źle czuję.
Mamo, o nie, o nie!
O.
Co teraz będzie?
Ja chyba umieram.
Mama się wywaliła! To ja ją tak pewnie na wózku chciałam i to wszystko moja wina.
Ja chyba umieram, wiesz, Amelko. Ale chyba poczekaj, chyba wiem, co by mi pomogło, wiesz?
Mama, nie umieraj! Co?
Pomogłoby mi, jakbyście się pogodziły.
Czyli co, mam nie być już VIP-em?
Tak. Nie.
Dobra, poczekaj.
Znaczy, możesz być VIP-em, ale żebyście rozmawiały ze sobą i tak dalej.
Zdejmuję to.
Myślę, że jak już wszystko będzie
Mamo, mamo, porzuciłam tego VIP-a, porzuciłam te złote ubrania dla ciebie.
Naprawdę?
Tak, tylko żebyś się dobrze poczuła. Ja już
Ojeju! Jeju!
nie chcę być VIP-em, nie chcę być premium, ja chcę być
Naprawdę? Zrobiłyście to dla mnie? Zmieniłyście się?
normalną córką, obiecuję.
<gasps> Serio? Jest! Udało się! Udało się! Udało się!
Mama, ty się lepiej czujesz dzięki nam? Już jest dobrze?
Tak! Lepiej się czuję, o wiele lepiej się czuję. Ja tylko udawał. Znaczy, nie?
Co?
Nie,
Udawałaś?
ja nie udawałam.
Mama, ty chciałaś, żebyśmy nie dzieliły się.
No tak, Amelko, ty nie chciałaś mnie słuchać. Słyszałaś siebie, co ty w ogóle mówiłaś? Powiedziałaś, że pieniądze są fajne, że masz złote okulary, że masz złote limuzyny, pieniądze. Czy to jest dla ciebie ważne? Ważniejsze niż siostry?
Ja nigdy tak nie myślałam. Nie, zawsze dla mnie była najważniejsza moja rodzina, czyli ty i moje siostrzyczki.
No to czemu się podzieliłyście?
No bo trochę chyba głupio zrobiłyśmy, bo trochę się wstydzę.
No właśnie, nie chcę, żebyście się dzieliły. W mojej piosence śpiewam, kiedy jest dobrze i kiedy źle.
Dobrze, kiedy źle, my trzymamy się razem.
My trzymamy się razem.
Wsparcie i szczęście dla nas ważne, my trzymamy się razem.
To czemu? Właśnie, to czemu chciałyście się podzielić, skoro to wsparcie i szczęście jest dla nas najważniejsze?
Nie, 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 nie chcemy się dzielić, przepraszam. Trochę zgłupiałyśmy, mogę przytulić cię.
To co, pogodzimy się wszyscy? O, Krysia przeprasza, wszyscy przepraszają, pogódźmy się.
Przytulmy się wszyscy. Przepraszam, przepraszam, że obraziłam was, przytulcie.
Dobra. Wielki przytulas, chodźcie tutaj, przytulamy się, woohoo!
Wielki przytulaska.
Tak jest, pogodziliśmy się. No czasami trzeba takich drastycznych metod, żeby, no wiecie, pogodzić moje córeczki, ale mam nadzieję, że się nie gniewacie. Przepraszam, że was oszukałam, tak naprawdę nie powinnam sobie żartować z mojego zdrowia, ale wiedziałam, że to jest jedyny sposób i już więcej tak nie zrobicie, co?
Nie zrobimy. Krysia, prawda? Już Będziemy się zawsze kochać.
Krysia, nie bądź taka, chodź też się przytulić, no chodź na przytulasa.
Krysia się wstydzi.
Już wszystko dobrze, widzowie, jesteśmy już tradycyjną, realistyczną rodzinką, pogodziliśmy się, nie ma żadnych podziałów, kochamy wszystkich i was też kochamy, widzowie.